To the wall. Oh dear!
Sets in Daniel Ricciardo and then Sebastian
And take that.
To the grass, and Hamilton's had a massive crash.
Kubica.
The water sprayed over the rear.
The cars all over the place, and that is Mika
That's now struggling out of turn two, and Lewis Hamilton is coming at it. Verstappen now. Charles Leclerc's on the inside. Verstappen's challenging, and they touch. Verstappen's.
Siema, witajcie w kolejnym odcinku z serii Historie. Dziś chciałbym Was zabrać do mojego raju w bardzo szybką i emocjonującą podróż. Formuła 1 obchodzi w tym roku swoje 70-lecie. Przejedziemy się więc wspólnie z zawrotną prędkością przez wszystkie epoki królowej sportów motorowych. Od wanien z kółkami po stringi nad głową. Formuła 1 to dla laika jazda w kółko przez określoną ilość okrążeń. Dla pasjonata to walka koło w koło, emocjonujące starty, podcinanie strategii, setne sekundy decydujące o finiszu, no i ostatnio głównie zwycięstwa Mercedesa. Na przestrzeni 70 lat F1 ewoluowało czy na płaszczyźnie mocy, pojemności, czy technologii i bezpieczeństwa. Oglądaliśmy dosłowną rywalizację na śmierć i życie, wzloty i upadki, zwycięzców i przegranych. Początki Formuły 1 były zdominowane przez Mercedesa, Maserati, Alfa Romeo i Ferrari. Bolidy wyglądały jak przywołane już wcześniej wanny z kółkami, ze względu na kształt oraz wąskie opony. Korzystano z przedwojennych modeli jak Alfa Romeo 158. Początkowo silniki były niskopojemnościowe i turbodoładowane, później wysokopojemnościowe i wolnossące. W sezonach 54 i 55 ujednolicono jednostki na średnie 2,5-litrowe i wówczas bezapelacyjnie dominował Mercedes ze swoim innowacyjnym modelem W196, który wygrał 9 z 12 wyścigów podczas tych dwóch lat. Tak jakby nie mogli się zdecydować z tymi silnikami. Raz takie, raz inne, raz duże, raz małe. Po wypadku na wyścigu w Le Mans w 1955 roku, o którym opowiadał Wam Szymon w tym odcinku, Mercedes wycofał się ze wszystkich serii wyścigowych aż do roku 1987. Kierowcy F1, którzy są symbolem tych czasów, to Brytyjczyk Sir Stirling Moss, nazywany najwybitniejszym kierowcą, który nigdy nie zdobył Mistrzostwa Świata, i pięciokrotny mistrz Argentyńczyk Juan Manuel Fangio, który po dziś dzień ustępuje tylko Lewisowi Hamiltonowi i Michaelowi Schumacherowi w liczbie zdobytych tytułów. Jest on najstarszym kierowcą, któremu udało się zdobyć mistrzowski tytuł w 1957 roku, mając 46 lat i 41 dni.
W 1961 roku wszystkie zespoły zaczęły stosować rozwiązanie wprowadzone wcześniej przez Team Coopera, czyli silnik umiejscowiony centralnie za plecami kierowcy. Dekada zdominowana była przez Lotusa. Ich bolidy w kolorze British Racing Green zostawiły w tyle większość stawki. Jedną z innowacji było wprowadzenie przez nich nadwozia skorupowego, gdzie płyta podłogowa, podwozie oraz nadwozie tworzyło jedną całość. Największe legendy tamtych czasów to do dziś nieodżałowani dwukrotni mistrzowie Jim Clark i Graham Hill oraz trzykrotny mistrz Jack Brabham. Lata 70. to era docisku i aerodynamiki. Zwiększenie prędkości w zakrętach zwiększyło atrakcyjność rywalizacji. Trzeba pamiętać, że lata 70. to lepsza jakość transmisji zmagań kierowców. Relacje w kolorze, studia telewizyjne, reklamy, sponsoring, wywiady w dużej ilości. Petarda! Początek dziesięciolecia został naznaczony przez Brytyjczyka Sir Jackiego Stewarta, trzykrotnego mistrza, oraz Brazylijczyka Emersona Fittipaldi, dwukrotnego zwycięzcy klasyfikacji. Druga połowa lat 70. kojarzy się przede wszystkim z sezonem 1976 i rywalizacją Niki Laudy z Jamesem Huntem. Bitwa McLarena z Ferrari. Pamiętacie film Wyścig z 2013 roku? Opowiada dokładnie o tej historii. To wtedy Niki Lauda prawie spłonął w wypadku na torze Nürburgring. W tym samym sezonie Lauda wrócił jeszcze do rywalizacji i do końca zaciekle walczył o mistrzostwo. Jednak szaleńcza pogoń Hunta na torze Suzuka podczas Grand Prix Japonii sprawiła, że Niki przegrał walkę o tytuł jednym punktem.
You did it! You're going to be world champion! Not yet. Hunt crosses the line.
Przełom lat 80. i 90. przyniósł nam mały powrót do ładowania. A tak naprawdę wielkie szaleństwo na punkcie turbo. Samochody według różnych źródeł osiągały moc około 1000 koni mechanicznych. Wprowadzano automatyczne skrzynie biegów, aktywne zawieszenia czy kontrolę trakcji. Rozpoczął się boom technologiczny. Dominantem tych lat był McLaren. Ayrton Senna, Niki Lauda i Alain Prost pod banderą McLarena właśnie wygrywali tytuły mistrzowskie od 84 do 91 roku z jedną przerwą na tytuł Piqueta z Williamsa w 87. Bolid McLarena o oznaczeniu MP4/4 wygrał 15 z 16 wyścigów w sezonie 88. Walka Prosta i Wielkiego Senny sprawiła, że ludzie jeszcze bardziej pokochali F1.
Panowie byli skonfliktowani, więc dodawało to nieco ostrego smaku tej epoce i ich rywalizacji. Lata 90. to ostatni tytuł Alaina Prosta w 1993 roku, pierwsze tytuły w zespole Benetton Michaela Schumachera w 94, 95 oraz dublet jednego z moich ulubionych kierowców, czyli Miki Häkkinena w 98 i 99. Początek XX wieku należał do Ferrari i Michaela Schumachera. Jednostki 3.0 V10, które przewidywał regulamin do 2005 roku, były moim zdaniem najlepiej brzmiącymi silnikami w historii Formuły 1. W latach 2000 do 2004 Scuderia wraz z Schumim zdobyli wszystko, co się dało. Nie obyło się bez kontrowersyjnych decyzji zespołowych czy niesportowych zagrywek. W 2005 roku Fernando Alonso wraz z zespołem Renault stoczył bój o tytuł z Kimim Raikkonenem z McLarena. Rok później w swoim, jak wtedy zapowiadano, ostatnim sezonie w F1 Schumacher robił co mógł, by pokonać Alonso, jednak to mu się nie udało, a Fernando ponownie został mistrzem. Co ciekawe, w 2006 roku ryczące V10 zostały zastąpione V8 o pojemności 2,4 litra. Miało to na celu zmniejszenie kosztów eksploatacji i produkcji tych silników oraz zwiększenie bezpieczeństwa na torach poprzez zmniejszenie prędkości maksymalnych bolidów. Co się zdarzyło w 2007 roku? Lewis Hamilton przegrał na własne życzenie tytuł z Kimim Raikkonenem z Ferrari. Właśnie dlatego.
So now moves up into second place in the race, and look at this, Lewis Hamilton goes wide on the entrance into the pit lane, and he's in the gravel. Can he get that McLaren out? Oh no!
Majstra zdobył tak naprawdę rok później, w roku 2008, gdzie w ostatnich zakrętach wyprzedził Toyotę z Timo Glockiem za kierownicą i pozbawił tytułu Felipe Massę z Ferrari. Zemsta? Może. 2009 rok był genialnym dowodem na to, że można kombinować. Samochody zgodnie z regulaminem były wyposażone we wcześniej przywołane jednostki 2.4 V8. Ponownie wprowadzono sliki, czyli opony gładkie, bez bieżnika. Wprowadzono system odzyskiwania energii z hamowania, czyli kers, oraz zmiany aerodynamiczne. Brawn GP rozłożyło na łopatki całą stawkę, zwracając uwagę na luki w regulaminie. Wykorzystało podwójny dyfuzor i zapewniło Jensonowi Buttonowi jedyny tytuł w jego karierze. Początek drugiej dekady XX wieku stał pod znakiem totalnej, permanentnej dominacji Red Bulla z silnikami Renault. Ale czy na pewno? To Formuła 1, którą już osobiście oglądałem. Fakty są takie, że Sebastian Vettel zdobył tytuł Mistrza Świata 4 lata z rzędu. Szanuję jego dokonania, ale to raczej Red Bull stworzył bezkonkurencyjny bolid, niż Sebastian wygrał to swoimi umiejętnościami. Brawo dla Red Bulla.
Bravo! Wow! Najbardziej żal mi było Fernando Alonso, który jest bliski mojemu sercu jako fana. Dwukrotny mistrz świata przegrywał przez awarię bolidu oraz nieudolne decyzje strategiczne zespołu. Przynajmniej dwa razy historia mogła wydarzyć się inaczej, ale żadna historia nie powtarza się dwa razy. Bum! Rewolucja! Era hybrydowa, bo o niej mowa, zapoczątkowana została w 2014 roku. Wprowadzono nowe jednostki napędowe 1.6 V6 Turbo wspierane układem elektrycznym. System kers został zastąpiony układem odzyskiwania energii cieplnej MGUH i odzyskiwania energii kinetycznej MGUK. Czy obecna era jest nudna? Trochę tak, ze względu na dominację Mercedesa i Lewisa Hamiltona. Od 2014 do 2019 roku Mercedes zdobył 6 tytułów mistrzowskich. Umiejętności, lwi pazur i podejście do pracy Lewisa Hamiltona nie podlega żadnej dyskusji. Jednak 2016 rok przyniósł nam niespodziankę w postaci wtedy moim zdaniem zasłużonego tytułu dla Nico Rosberga. Pozdrawiam, Nico!
That's how it is.
Thank you so much anyways.
Panowie walczyli o tytuł do końca sezonu. Obaj zmagali się z awariami bolidów. Bogowie F1 jednak tym razem dopisali Rosbergowi. Hamilton widocznie dojrzał i wszedł na jeszcze wyższy poziom po tej porażce. Formuła 1, jak widzicie, cały czas się zmienia i rozwija w astronomicznym tempie. Adaptuje się do czasów i technologii w danym okresie. W przyszłym roku mieliśmy wejść w kolejną erę po erze hybrydowej. Zaplanowano zmiany techniczne, począwszy od wyglądu bolidu, po aerodynamikę i 18-calowe koła, jak i regulaminowe, czyli choćby skrócenie weekendu wyścigowego do 3 dni lub wprowadzenie regulaminu finansowego, czyli ograniczeń budżetowych, takiego finansowego fair play. Niestety zmiany zobaczymy dopiero prawdopodobnie w 2022 roku, ze względu na obecną sytuację. Jeśli sezon 2020 wystartuje, a taki jest plan, będzie piekielnie ciekawy i szalony.
Kimi tried to turn in, there was a Toro Rosso there. Coming through. Comes back under the track. Oh dear, oh dear.
Just came back on the circuit like an idiot.
Switches early, Verstappen, late braking, Leclerc this time might just have to give way as he for the, oh no, he's got a puncture. They made contact and Charles Leclerc's got a puncture caused by contact with his teammate Sebastian Vettel.
Jakie jest Wasze zdanie? Chcielibyście poznać może bliżej mistrzów, tory, ciekawostki czy kontrowersje związane z Formułą 1? Czy chcielibyście może oglądać regularną serię na kanale związaną z Królową Sportów Motorowych? Jeśli tak, dajcie znać w komentarzach, klikajcie łapki w górę, nie zapomnijcie o subskrypcji kanału. Tymczasem ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia. Piona! Dziękuję.
Pozdrawiasz kogoś?
Po co?
No pozdrów.
No, ja chciałem pozdrowić chłopaków z podstawówki z 6A.
Dobra, reklamy wjeżdżają, nara.
Jednostki 3.0 V10, które przewidywał regulamin do 2005 roku, były moim zdaniem najlepiej brzmiącymi silnikami w historii Formuły 1.